Tak, to prawda, babka zwyczajna to naturalny środek wykrztuśny i przeczyszczający. Babka działa wykrztuśnie, dlatego jest doskonała przy męczącym kaszlu, oczyszcza drogi oddechowe, usuwa flegmę zalegającą w płucach i łagodzi infekcje gardła. A wiesz, że jest szczególnie polecana osobom palącym i cierpiącym na uciążliwą chrypę? Może być stosowana jako środek wspomagający leczenie schorzeń górnych dróg oddechowych, krztuśca, dychawicy oskrzelowej, a nawet gruźlicy. Babka leczy stany zapalne śluzówki jamy ustnej, gardła i przewodu pokarmowego. Dzięki bogatej zawartości śluzów roślina ta służy do zwalczania przewlekłych zaparć. Jak zrobić napar z babki? A jak zrobić napar z babki? Jedną łyżkę liści zalej szklanką wrzątku, odstaw na dziesięć minut. Pij jedną szklankę co osiem godzin. To daje super efekty w leczeniu suchego kaszlu. A wiesz, że miazga z liści to popularny środek na rany? W następnej rolce opowiem Ci dlaczego. Zapisz sobie ten film.